Był Piotr, Jan Paweł II, papież Benedykt i papież Franciszek. Ten kamień to upamiętnia po prawej.
Choć wszystko wokół mówi, tak mało możesz, jesteś za słaby i wiesz, co to grzech. Nie zastanawiaj się i wyruszaj w drogę. Ktoś czeka, aby spotkać cię.
Nawet jeśli tkwisz od lat w wielkiej trwodze, nawet jeśli jest i z kimś nie po drodze, nawet jeśli strach przed nieznanym plącze nogi, idź, zacznij żyć.
I razem.
Tutaj był ołtarz, jak papież był na Błoniach, kochani. Dotarliśmy. Jeszcze tylko kawałeczek
I widzimy też panią
do Łagiewnik.
księdza dyrektora Mateusza. Wszystkich radośnie pozdrawiamy!
Kopiec Kościuszki.
Dobra.
Kup dziecku hulajnogę.
Tam w oddali Wawel. A tam pielgrzymka od miłosierdzia do miłosierdzia.
I panią Marysię. A Marysia skromna, jak zawsze.
I oczywiście wszystkich duchowych pielgrzymów pozdrawiamy.
Nie wahaj się uczynić pierwszego bo on początkiem każdej
I tańczącą rąkę przed nami.
Babeczko, zatańcz dla nas na koniec.
drogi jest. Masz wiarę w sercu i dobrych ludzi wokół, dojdziesz daleko, tylko chciej.
Pani Zdzisiu, całujemy.
Z takim krzyżem Bóg jedyny wie,
Kogo spotkasz dziś na drodze swej,
I razem. Idź i kochaj. Idź i kochaj, idź. I odpoczywamy. Odpoczywamy minut 5. Żartowałem. Plus 20.
No, już chcieliśmy.
O wpół wychodzimy.